I'm looking for a man named Finance. Plus one. Fire, their eyes, finance.
No to jeszcze nie uzasadnia, czy nie uprawnia do wyciągania daleko idących wniosków na temat tego, jak świetnymi są one inwestorami. Poczekamy, pożyjemy, zobaczymy, na ile będą potrafiły zarabiać również w niesprzyjających warunkach. Ale to była dygresja, koniec dygresji. I teraz najważniejsza rzecz, którą trzeba zrozumieć i zapamiętać. Bardzo trudno jest się stać bogatym, sprzedając swój czas. I przypominam, że na początku zdefiniowałem prawdziwe bogactwo jako posiadanie szeroko rozumianego majątku, który zarabia dla nas pieniądze nawet wtedy, gdy śpimy. Wtedy, gdy nie wykonujemy tak naprawdę żadnej pracy. Ten przykład ze spaniem jest taki dosyć obrazowy, ale to nie muszą być tylko te sytuacje. I u mnie to wyglądało tak, że pomimo, że od młodych lat jestem dosyć ogarnięty finansowo, to tak naprawdę wiele lat zajęło mi dojście do wniosku, że sprzedawanie swojego czasu to jest bardzo powolny scenariusz bogacenia się. I kiedyś jak byłem pracownikiem etatowym, to wydawało mi się, że można stopniowo zwiększać swoje zarobki, wspinając się po tej, nazwijmy to, drabinie kariery zawodowej i stopniowo budować też ten swój majątek poprzez odkładanie pieniędzy.
Chciałbyś zarabiać w internecie, ale nie wiesz jak? Zobacz witrynę pod filmem.